Od wieków ludzkość szukała odpowiedzi w niebie, tworząc teorie, pisząc równania i wyobrażając sobie nasze miejsce w wielkiej kosmicznej układance. Ale wszystko to, nasza fizyka, kosmologia, nasze rozumienie przestrzeni i czasu, zostało właśnie wstrząśnięte do głębi. Ponieważ to, co właśnie zobaczył teleskop kosmiczny Jamesa Webba, nie powinno istnieć. Zbyt stare galaktyki, zbyt duże planety, zbyt doskonałe struktury oraz stały, rytmiczny i nienaturalny sygnał, który nie pasuje do żadnego znanego modelu astrofizycznego. To nie jest tylko kolejne odkrycie. To zderzenie tego, w co wierzyliśmy, z tym, co jest naprawdę. Teleskop Jamesa Webba mógł właśnie przekazać najgłębsze ostrzeżenie i zaproszenie w historii ludzkości. A jeśli to prawda, to wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o wszechświecie, jest błędne. W serii obserwacji głębokiego pola teleskop kosmiczny Jamesa Webba uchwycił jedne z najbardziej szczegółowych obrazów wszechświata, jakie kiedykolwiek widziano. Ale piękno nie było jedyną rzeczą ukrytą na tych zdjęciach. W gromadzie galaktyk AL 2744 naukowcy odkryli idealnie wyrównane punkty świetlne, symetryczne struktury tworzące wzory, które nie pasują do chaotycznego świata ewolucji galaktyk. W NGC 1365, galaktyce spiralnej, niezwykłe wzorce ruchu sugerowały zachowanie grawitacyjne sprzeczne z naszymi najbardziej podstawowymi modelami. Ale to nie wszystko. Podobne anomalie zaczęły pojawiać się na wielu zdjęciach. Im dalej James Webb patrzył, tym bardziej dziwny stawał się wszechświat. Wzory powtarzające się przez miliardy lat świetlnych. Struktury wykazujące geometryczną precyzję w kosmosie, który miał być przypadkowy. Naukowcy próbowali nazwać to zbiegiem okoliczności, ale było ich zbyt wiele, zbyt często i zbyt idealnych. Powoli zaczęły się szepty. Być może wcale nie obserwujemy przypadkowości, ale formę porządku, której po prostu jeszcze nie rozumiemy. Wśród wielu celów teleskopu Jamesa Webba znalazła się egzoplaneta o nazwie HIP 65426b, położona setki lat świetlnych od nas. To, co ujawniła, pozostawiło astronomów bez słowa. Planeta ta ma siedmiokrotnie większą masę niż Jowisz, orbituje wokół swojej gwiazdy w odległości trzykrotnie większej niż Neptun i istnieje wokół gwiazdy mającej zaledwie 15 milionów lat. Według wszystkich znanych teorii powstawania planet, planeta ta nie powinna istnieć. Nie ma widocznego dysku protoplanetarnego, nie ma pozostałości materiału, nie ma grawitacyjnego wyjaśnienia, w jaki sposób tak masywny świat mógł powstać tak szybko i pozostać stabilny. Niektórzy badacze zaczęli spekulować, co by było, gdyby ta planeta wcale nie była produktem obecnego układu.
Co by było, gdyby była pozostałością po poprzednim cyklu, reliktem poprzedniego układu gwiezdnego, który został w jakiś sposób przeniesiony, ponownie wykorzystany lub celowo umieszczony? Na razie nie ma odpowiedzi. Jest to po prostu planeta świecąca w temperaturze ponad 1000 stopni Celsjusza, zawieszona w układzie, który nie miał czasu, aby ją zbudować. W jednym z najbardziej surrealistycznych odkryć James Webb sfotografował tak zwany pierścień Einsteina, soczewkę grawitacyjną spowodowaną przez masywną galaktykę na pierwszym planie, która zakrzywia światło galaktyki znajdującej się bezpośrednio za nią. Jednak ten pierścień znajdujący się wokół galaktyki J418 nie jest zwykłą soczewką. Jest niemal idealny. Pełne, nieprzerwane koło światła o tak matematycznej symetrii, że nawet najbardziej doświadczeni astrofizycy byli oszołomieni. Aby taki obraz mógł istnieć, ustawienie obu galaktyk musi być dokładne, z dokładnością do ułamków stopnia na miliardy lat świetlnych. Nie jest to tylko rzadkie. Jest to statystycznie nieprawdopodobne w skali kosmicznej. I chociaż soczewkowanie grawitacyjne jest znanym zjawiskiem, stopień doskonałości w tym przypadku rodzi znacznie więcej pytań niż odpowiedzi. Czy może to być wskazówka dotycząca głębszej symetrii zakodowanej w samej czasoprzestrzeni? Znak, że wszechświat nie jest tak chaotyczny, jak zakładaliśmy, ale rządzi nim geometria, którą dopiero zaczynamy dostrzegać. Żadne odkrycie nie wstrząsnęło jednak światem nauki tak jak to. Teleskop Jamesa Webba odkrył ogromne, dojrzałe galaktyki powstałe zaledwie 180 milionów lat po rzekomym wielkim wybuchu. Może się to wydawać odległe, ale w skali kosmicznej jest to niemożliwe. Zgodnie z naszymi obecnymi modelami galaktyki nie powinny mieć wystarczająco dużo czasu, aby urosnąć do takich rozmiarów, zorganizować się w struktury spiralne lub wytworzyć jasność zarejestrowaną przez Webba. Galaktyki te są tak duże jak Droga Mleczna, w pełni ukształtowane i stabilne, podczas gdy wszechświat powinien być nadal chaotycznym morzem gazu. To wprawiło kosmologów w zakłopotanie. Jeśli bowiem galaktyki te są naprawdę tak stare, jak sugerują dane, to cała nasza teoria powstania wszechświata się załamuje. Wielki wybuch, od dawna traktowany jako podstawa współczesnej kosmologii, może już nie mieć racji bytu. Jak otwarcie twierdzą obecnie niektórzy badacze, być może mamy do czynienia z wszechświatem, którego historia sięga znacznie dalej niż nasze początki.
W regionie oddalonym od wszystkich większych galaktyk Webb wykrył coś zupełnie nieoczekiwanego. Efekt soczewki grawitacyjnej w obszarze przestrzeni, w którym nie ma nic widocznego. Żadnych gwiazd, żadnych galaktyk, żadnych czarnych dziur. Jednak światło z bardziej odległych galaktyk ulega zgięciu, zakrzywieniu i zniekształceniu, jakby coś masywnego się tam kryło. Astronomowie wstępnie przypisali to ciemnej materii, formie masy, której nie możemy zobaczyć, ale która wywiera siłę grawitacyjną. Jednak precyzja i intensywność tego efektu soczewkowego podważają nawet tę teorię, ponieważ zniekształcenie jest zbyt silne i zbyt zlokalizowane. Nie zachowuje się ona jak rozproszona chmura ciemnej materii, ale jak obiekt, struktura o określonej masie, symetrii i krawędziach. Czy może to być skupisko ciemnej materii skondensowanej w formę, której jeszcze nie rozumiemy? A może to echo grawitacyjne jest pozostałością po czymś starszym, czymś, co pozostało po czymś innym? Niektórzy fizycy po cichu wysuwają obecnie znacznie bardziej radykalne hipotezy. Że to wcale nie jest ciemna materia, ale dowód na istnienie czegoś zbudowanego, czegoś starożytnego i niewidzialnego, wciąż zakrzywiającego przestrzeń w swojej ciszy. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych odkryć teleskopu jest wykrycie ogromnego międzygalaktycznego włókna. Ciąg galaktyk i materii ułożonych tak precyzyjnie, że tworzą strukturę o długości ponad miliarda lat świetlnych. Naukowcy widzieli już wcześniej włókna, będące częścią tak zwanej kosmicznej sieci. Ale to jest inne. Jego ułożenie, gęstość i powtarzające się puste przestrzenie sprawiają, że przypomina siatkę, niemal jak szkielet rozciągnięty na całym wszechświecie. Chociaż główny nurt kosmologii twierdzi, że wzory te są wynikiem oddziaływania grawitacyjnego trwającego miliardy lat, trudno zignorować symetrię tego zjawiska. Galaktyki poruszają się po równoległych torach. Ciemna materia gromadzi się w dokładnych odstępach. Nawet odczyty przesunięcia ku czerwieni z tego regionu wykazują falistą regularność, jakby struktura kosmosu w tej strefie została celowo zaprojektowana. Niektórzy badacze pozostają ostrożni, twierdząc, że nasze mózgi są zaprogramowane do wyszukiwania wzorów nawet tam, gdzie ich nie ma. Inni sugerują jednak, że gdyby wszechświat miał swojego twórcę lub gdyby kiedyś ukształtowała go inteligencja, to właśnie tutaj zaczęlibyśmy dostrzegać ślady. W poszukiwaniu odpowiedzi na anomalie grawitacyjne jedna z hipotez wyszła z marginesu i stała się przedmiotem poważnej dyskusji.
Ciemna materia, od dawna uważana za niewidzialną i obojętną, może w rzeczywistości przenosić informacje. Nie są to dane w znanym nam rozumieniu, ale coś głębszego – kosmiczna pamięć. W wielu obserwacjach internetowych gromady galaktyk uformowały się w układach, które wydają się odzwierciedlać odległe wcześniejsze formacje, niemal jak echa powtarzające się w czasie i przestrzeni. A co, jeśli ciemna materia, zamiast być przypadkowa, faktycznie zachowuje ślady dawnych struktur kosmicznych? A co, jeśli wraz z rozszerzaniem się wszechświata ta ukryta materia zachowuje ślady grawitacyjne, kształtując przyszłe galaktyki w oparciu o dawne układy? Jest to koncepcja, która zaciera granice między fizyką a filozofią, sugerując, że wszechświat może mieć nie tylko początek, ale także pamięć. A jeśli to prawda, to każda spirala, każda gromada, każda pustka może być częścią projektu znacznie starszego, niż sobie wyobrażaliśmy. Jednak najbardziej przerażającym odkryciem jest to, o którym niewielu chce mówić. Podczas głębokiego skanowania pola w sektorze pustki teleskop Jamesa Webba zarejestrował serię impulsów, fluktuacji światła zbyt regularnych, aby były przypadkowe, zbyt słabych, aby pochodziły z jakiejkolwiek znanej gwiazdy. Sygnały nie pasowały do częstotliwości pulsarów ani kwazarów. Powtarzały się w dokładnych odstępach czasu, a następnie całkowicie znikały. Początkowo naukowcy podejrzewali, że był to błąd, odbicie, zakłócenie, a nawet usterka przetwarzania. Jednak po przetworzeniu danych przez niezależne systemy wzór pozostał niezmieniony. Punkt początkowy nie wykazywał masy gwiazdowej, mgławicy, sygnatury cieplnej, tylko stały błysk, precyzyjnie zesynchronizowany, jakby zmierzony lub wyczuty. Na razie NASA odmówiła komentarza. Jednak za zamkniętymi drzwiami naukowcy zadają pytanie, które powraca od dziesięcioleci. A co, jeśli jest to wiadomość, która nie ma być odebrana, a jedynie zauważona? A jeśli tak, to kto lub co miało ją zobaczyć? Kosmiczny teleskop Jamesa Webba został zbudowany, aby odkrywać przeszłość, odsłaniać kolejne warstwy czasu i pokazywać nam, jak wyglądał wszechświat miliardy lat temu. Jednak robiąc to, być może pokazał nam coś jeszcze głębszego. Że nie jesteśmy tylko obserwatorami kosmosu. Jesteśmy częścią systemu znacznie starszego, bardziej precyzyjnego i bardziej przemyślanego, niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Galaktyki, które nie powinny istnieć. Planety, które przeciwstawiają się grawitacji. Sygnały bez źródła. Struktury odzwierciedlające inteligencję. To nie jest przypadkowy szum. To nie jest tylko science fiction flirtujące z ciekawością. To są punkty danych, prawdziwe, mierzalne, niezaprzeczalne.
które podważają samą strukturę naszego rozumienia. A jeśli wzorce są prawdziwe, jeśli impulsy są celowe, jeśli wszechświat pamięta, to musimy zmierzyć się z najbardziej niepokojącą możliwością ze wszystkich. Nigdy nie byliśmy sami, ani w czasie, ani w przestrzeni, ani nawet w myślach. Ponieważ to, co James Webb właśnie odkrył, to nie tylko mapa wczesnego wszechświata. Może to być pozostawiona wiadomość lub system, który czekał, aż spojrzymy głębiej. A teraz, gdy to zrobiliśmy, świat może już nigdy nie patrzeć na gwiazdy w ten sam sposób. Teraz pytamy was, czy te odkrycia są oznaką czegoś więcej? A może widzimy tylko odbicie naszego własnego pragnienia znalezienia sensu w pustce? Dajcie nam znać w komentarzach, w co wierzycie. A jeśli chcecie dalej zgłębiać kosmiczne zagadki, które reszta świata dopiero zaczyna dostrzegać, zasubskrybujcie kanał i włączcie dzwonek powiadomień. Bo następny obraz z Jamesa Webba może nie pokazać nam, skąd pochodzimy, ale dokąd zmierzamy. Do zobaczenia za zasłoną.